Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w kolejnym odcinku z Białym Wilkiem, bardziej szarym wilkiem. Jesteśmy po rozmowie z y, wyluzowaną czarodziejką. Zobaczmy jeszcze tutaj, czy coś tutaj w baseniku się nie... Rybki chyba tylko pływają. Dowiedzieliśmy się, że, że jest jakiś zamaskowany czarodziej podążający tropem Ciri. <clears throat> Troszkę ciemno, rozjaśnię. Widzicie, tu pentagramy, tutaj cudawianki. No, na dworzu pięknie. Czy tu ktoś był, czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Pięknie, tak jak dzisiejsza pogoda. Patrzcie, słoneczko świeci. No cudo. Cudo, teraz siedemset metrów mamy dymać znowu. Zobaczmy, czy mamy gdzieś tutaj drogowskaz. Mamy w Podgajach, tak. Ustawmy sobie znacznik na Podgaje. Chodź nasz koniku. Wierny kucu. Jadziem.
Rusz się!
Wiecie co, ja odblokuję chyba na sześćdziesiąt, bo coś tutaj jak jest blokowane na czterdzieści pięć, to coś zaczyna szarpać. Wiedźmin zasługuje na open fire.
Dalej.
Dawno nas nie było, ale wiecie. <clears throat> Dużo do nagrywania różnych rzeczy.
Naprzód.
O Jezu, ta ścieżynka mnie zabije. Powiem wam. Dobra, rura. I tu gdzieś jest znacznik, tak? We wiosce.
Jedź, Płotka.
O, się zbagowałem, muszę wysiąść. No jeszcze czasami te... Patrzcie, no już myślałem, że nie dam rady do diaska. Czasami te bugi dalej jeszcze obowiązują, że tak powiem. O, a my tu nie mamy znacznika. Eee, no to Lipton.
Ło. To musimy jechać. Z Kamasza. Patrzcie, no jakiś płotek postawili i nie można wyjechać stąd. Dobra, teraz tak, zastanówmy się, jak tam dotrzeć. Przez wiochę trzeba jechać. Tak. No to ogień.
Chyba im na to nie zezwoli.
Jedziemy. Zobaczymy. Szukamy, pamiętajcie. Nie wiem, czy pamiętacie, szukamy żony barona, bo na córkę dostaliśmy już, zdaje się, cynk, że ona może być w Oxenfurcie. Natomiast my szukamy żony teraz barona. Ło, jedziemy. Łódka nie ma czasu na pierdoły, to mamy ważną misję do zrobienia. Jakaś tam bitka z potworami. No szkoda, że nie mamy tam bliżej, wiecie, tego punkcika nawigacyjnego, żebyśmy mogli się telepnąć, ale przy okazji, o, zobaczcie, możemy pozwiedzać polską wieś szlachecką. <laughs> Powiedzą wam, że nie. Sapkowski powie wam, że to nie są polskie klimaty. Że to wcale nie, nie tak. Ale jednak, zobaczcie, jaki to jest widoczek. Ale cudo. Chyba screenshota pacnę. Steam i, i R jeden bodajże, z tego co pamiętam. Cudo, cudo. Patrzcie tutaj. Ło, ja tu chyba nigdy nawet nie byłem.
Tempo, tempo!
Albo inaczej, może nigdy się nie przyglądałem tym widokom, powiem wam. Cudownym. Dobra, jedziemy. Żeby tutaj gdzieś się nie zglebić, bo ja to jestem słaby kierowca tego kunia. Wiem, że on sam tu jedzie praktycznie, ale... O, a co tu? Jakieś ruiny.
Dalej!
Hop. Mógłby nawet w zawodach startować. O, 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 już przejechałem. To tutaj. Dobrze trafiliśmy. Przy okazji chesta zrabujemy. O, mamy jakiś mieczyk, patrzcie. Aż sprawdzę. Plus jeden jakiś brzeszczocik. Tych nie mogę jeszcze. Kesierka.
Dobra, nie będziemy tam się tym zajmować. Tu jesteśmy dla... Wiecie, dla tej... No dobra, gdzie ona jest? Bo jestem ślepy albo nie widzę. Kobiety. Tu na dole siedzi.
Możemy już iść? Chciałbym wreszcie poznać tego tajemniczego elfa.
<laughs> Ciekawe, czy przypadniecie sobie do gustu.
Nie zamierzam go prosić w kumy, tylko zapytać o Ciri.
No chodź!
No idę, idę. Co się denerwujesz?
Gwella Glan!
No, światło się odpaliła, patrzcie. Jejcara. <laughs> Ten wiedźmin tupta, jak chodzi, taki niegramotny.
Dziki Gon.
Co? Upiorni jeźdźcy? Myślałam, że oni nie istnieją. To znaczy...
No to przypatrz się uważnie.
Uuu, chyba nam dźwignęli czarodzieja.
Jest z nimi nawigator.
Kto?
Nawigator, no.
Możesz nas teleportować na drugą stronę?
Wolałabym teleportować nas do domu. Naprawdę chcesz za nimi iść?
Mhm.
Pośpiesz się!
No dawaj, Keira, no.
Nie podoba mi się to wszystko.
No nie obchodzi mnie to.
Mam nadzieję, że nie zabłądziliśmy.
Już jesteś czarodziejką, dasz radę.
Gotowe.
No idę, no.
Cholerne teleporty. Ciekawe, gdzie Keira.
O, o, o. Utopce, czy tam jakieś inne dziady. I ten trzeci jest. Dawaj go tu. Po plecach go ciach. Czekajcie, tu gdzieś jakąś lampkę się odpalało, nie? Ach, cholera, znowu nie to wcisłem. No patrzcie, nie pamiętam. O, teraz. A, no w tamtą mańkę mamy iść. Znowu będę nurkował? O Boże. Czekajcie, bo nic nie będę widział kompletnie. To jest taka ciemnica. Wpadłem do wody, mnie utopiła prawie. Kobita. Ach, te czarodziejki, powiem wam. Odpalaj lampę, Geralt. No i co teraz? Jestem gdzieś w labiryncie. Gdzie tu, gdzie... Ale on tupta. O, o.
Nie bij, dziadu. Pudło. No co, nic nie mieliście? Łachmyty. Tam zatrute, to tam nie można.
Keira?
<laughs> Na palik w las. To jest model. Chyba tam mam iść, co teraz? Czy nie?
Keira?
Nie, no tam pokazuje mnie. Dobra. Wiesiu, dawaj, ogień. Tu do góry?
Keira?
No idę, idę. Gdzie ty tam jesteś, dziewucho? Teraz mi pokazuje tam. Wiesiu, dajesz ogień tu? Co?
Pokaż, co umie.
Jaki Ilia?
Była jedną z tych nor! To użyj znaku albo petardy, czegokolwiek!
Uspokój się, to tylko szczury.
Ja nienawidzę tych szczurów!
<laughs> Użyj znaku albo czegokolwiek. <laughs>
Zabierz je!
No dobra, jakiś znak trzeba odpalić, tak? Tylko jaki? Spalan- spalankę. Co jest? Zmieniłem na igni? Zmieniłem. Czemu ja nie mogę odpalić?
Wiesz, ile one roznoszą chorób?
<laughs> No dawaj, Geraltinho. Gdzie jest ten gniazdo? Jeszcze jedno. Jestem ślepy. Tu gdzieś, nie? Dobra. Proszę bardzo.
Aż tak się boisz szczurów? Mogła się anihilować jednym zaklęciem.
Anihilować.
Dobrze, już nic nie mówię. Co się właściwie stało?
Spokojnie.
Coś tutaj wypacza teleporty. Tylko nie wiem, jak im się udało przejść bezpiecznie na drugą stronę.
Dziki Gon używa specjalnej magii teleportacyjnej. Mają do tego wyszkolonych czarodziejów, nawigatorów.
Jak dla mnie mogą sobie mieć nawet trzech sterników i papugę. Ja na pewno nie będę więcej ryzykować.
Ruszajmy. Dziki Gon ma nad nami sporą przewagę, ale może jeszcze nie wszystko stracone.
Piraci. Kosmiczni piraci. Dziki gon.
Zwariowałeś? Musimy się stąd wydostać.
Muszę dowiedzieć się, co robi tu Dziki Gon.
Przyszliśmy szukać elfiego maga, a nie walczyć z Gonem.
Jeśli oni dopadną go pierwsi, raczej już z nim nie porozmawiamy, a poza tym...
No, mów dalej. Czekaj, ty masz coś wspólnego z Dzikim Gonem. Chodzi o Ciri? Nie powiedziałeś mi o czymś, prawda?
Oj tam.
Chodźmy, to może ci powiem.
Przesadzasz.
Ty tak zawsze? Zaczynam współczuć Triss i Yennefer. No już dobrze, ruszajmy.
Uczuję Triczy i Yennefer.
Gwella Glan.
Odpaliła se lampkę. No se też odpalimy. <laughs> Też mam taką. <laughs> Więcej świeci niż twoja. <laughs> No chodź, kurde, kobito. Którą to mańkę trzeba iść? O, patrzcie. Córko Mewy.
To on! Ten elf!
Co to było? Iluzja?
Hmm.
Nie, projekcja morfotyczna.
Oho, ho, to już grube.
Jaka projekcja?
Coś w rodzaju czarodziejskiej skrzynki pocztowej. Dużo bezpieczniejsze rozwiązanie niż tradycyjny list, który każdy może zabrać, zanim trafi do adresata.
Morfotyczne. Taki e-mail ówczesny.
Ta wiadomość na pewno była dla Ciri. Córka Mewy to dziedziczka Lary Dorren.
Rzeczywiście elfy tak nazwałyby Ciri, ale co z tym znakiem miecza? To jakaś zagadka?
Tak, ale niezbyt trudna. Wystarczy wiedzieć, że miecz Ciri to Zireael, jaskółka.
No dobrze, ale kto poza tobą wie takie rzeczy?
Chyba właśnie o to chodziło. Elfi czarodziej zabezpieczył przejście tak, żeby tylko Ciri mogła do niego dotrzeć.
Pewnie nie przewidział, że pojawi się tu ktoś taki jak ty.
Myślę, że jednak spodziewał się nieproszonych gości. Mam nadzieję, że Dziki Gon trafił na jakieś przeszkody po drodze.
No to chodźmy. Myślisz, że jeśli pójdziemy za znakami jaskółek, to wystarczy?
Zobaczymy.
Lecimy na Szczecin. Ej, nie w ta strona. Powinienem tu...
To wygląda jak stary elfi port.
Pewnie tak docierali tu od strony wody.
Ciekawe, kiedy to było.
No, już tam jakieś zbóje są.
Uważaj, te tłuste żółte opary są trujące.
Wiem, nie musisz mnie pouczać. Umiem rozpoznać piestrzenicę misią.
Co tu? A, bo mam ogień w tym, patrzcie.
Vesemir opowiadał, że kiedy nauczył się alchemii, od razu wypróbował je na tych grzybach.
Ale mu pierdykła.
Kiepski pomysł.
Pierdykła. Widzieliście, jakie lasery ma?
A na młodych wiedźminach rany goją się szybko.
Skubana? Teraz muszę, kurde, to zategować tu.
Chodźmy.
Dobra, weź. Wali mi tu, zaraz mnie tym laserem trafi, skubana.
Gdzie mam iść? O, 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 o. Uchu, buchu. Wiesiek, nie pal tyle, chłopie. I co? To tam gdzieś jest.
Mam nadzieję, że nie zabłądziliśmy.
Tam musimy lecieć. Uchu, uchu. Wiesiu, łyknij se trunków.
Jak tam woda, Geralt?
Bardzo orzeźwiające. Żałuj, że się nie zdecydowałem.
Czy my żeśmy stąd nie przyszli? Nie, no to nie, to nie tam jest. To stąd żeśmy przybyli na wycieczkę. To tak wolno płynie, chłop nie ma siły. No i co teraz? Teraz tam coś tam pokazuje. Ja nie chciałbym dednąć. Jakie tu są przeciwko oparom trut, odtrutki? Eee, to, to, to. Są, jest coś takiego? Usuwa zatrucie eliksirami działania eliksirów. O. I już mam zrobione, patrzcie. Teraz tak. Ekwipunek. To jest ten? To jest to ten? Grom, eliksir, zatrucie eliksirami. O, wy... Niestety wziąłem sobie, cholera jasna. Nie, to biały miód miał być, nie? Usuwa zatrucie eliksirami, to nie to. Siła ataku. No to nie, to my nie mamy tego. Przyspiesza regenerację, a to usuwa zatrucie eliksirami i działanie eliksirów. Dobra, czyli nie, czyli musimy zobaczyć coś innego. Kot, widzenie w ciemności. To nie. Widzenie, to nie. No, czyli nie mamy. Niestety. Robię jaśnie, bo tu nic nie widać. Wiecie, nie chciałbym zginąć, nie? Albo jest na to sposób, może by to wszystko podpalić, diabły, co? To zniknie, zniknie wtedy? Ale to mi damage zadaje, ludzie.
Nie to. No i co? Jeszcze dednę zaraz. To jest jakiś posąg, nie? No muszę wyjść, bo zaraz tu dednę. Dobra, na chwilę tu przystańmy. Dobra, podryczyłem się troszkę. Idziemy szukać tej Ciri. Przylecimy tu wszędzie dookoła.
Jaskółka, czyli dobrze idziemy.
Dobra, teraz już chyba mogę, co? Wyciągnąć pochodnie. Bo nic nie widzę, powiem. Pozbieram tu jakieś pierdoły, bo to pewnie rzadko będzie można wrócić. Raczej nieczęsto. No tu kuń mój stoi. Patrzcie, niedaleko. Żeśmy tu wrócili tędy. E, to coś dziwnego jest. A nie, to jakiś podobny level, ale...
Patrz, wygląda trochę jak tamten filar od projekcji Elfiego Maga.
No idę przecież, idę, dziewucho.
Zirael, Niforde Soleseir A. Zirael, Niforde Soleseir A. Eimsil Kelpi.
Kelpie? Chodzi o tego potwora morskiego?
Nie, Ciri nazwała tak swoją klacz. Podobno potrafiła galopować jak demon.
Hm, rzeczywiście dobre imię dla konia. To co, szukamy?
No pewno.
Gwella Glan!
Co, znowu gdzieś zadyma? No, odpaliła se ten twój. Szukam ukrytych ścian, tak jak kurczę w Dark Soulsach, powiem wam. <laughs>
Ciekawe, o co tu chodzi. Wyglądają, jakby ktoś je szybko namazał na ścianach wapnem.
Wizerunek myśliwskiego psa nie ma nic wspólnego z Kelpie.
O.
Musisz zawsze wszystkiego dotykać?
No i dobra, przestań. No pół H P mi zjadło. Co tu się dzieje?
Geralt, wszystko w porządku?
No tak.
Powiedzmy.
Wezmę kesierkę, bo co ty tam szukasz, dziewczyno, na poręczy?
I co dalej? Tu coś leży. No to to dobra. No tu coś jest.
Zirael, Niforde Soles Eir,
Zaraz zdechnę. Jak będą mnie tak pacać.
Ensil, Kelpi.
Bo to jest ten znacznik, tak? Po prostu. I co, ja tam mam spaść na dół? Dobra, zobaczmy. Bo nie pamiętam.
Rysunek konia to pewnie wskazówka dla Ciri.
I co? Tutaj jest jakieś zejście chyba, nie? Zobaczcie, tam coś jest. Nic nie widzę. Powiem wam, kompletnie nic. Czarność. Jak tu się nurkuje? Ja no nic nie widzę, powiem wam. Nic, kompletnie zero. Muszę wypłynąć jeszcze raz. Gdzie to pudło jest pode mną, tak? Nic nie widzę znowu. O matko. Dramatyczna misja, powiem wam. No dobra, no ale jak ja mam stąd się teraz ewakuować? Jak ja nic nie widzę. Wszystko mam na maksa. Zobaczcie, tu nie ma. Nie ma wyjścia nigdzie tu. Wychodzi na to. No to niby, że tam mogę zanurkować, tak? Ale ja nie widzę nic. Nic, kompletnie nic nie widzę. Ech, powiem wam, jakiś pasek wyskakuje. Nie wiem, czy widzicie czerwony jeszcze na ekranie. Dobra, ja myślę, że wiecie co, poszukiwania chyba powoli będziemy dzisiaj kończyć. Staram się to ogarnąć tutaj, bo naprawdę ja nic nie widzę, wiecie, wybaczcie, ale no mam tak na ekranie mam czarno, jeszcze trzymam go pod kątem tego Steam Decka, żebyście nie widzieli odbić, a ja nie widzę nic, jak zanurkuję, także widzimy się w następnym odcinku i będziemy kontynuować naszą przygodę.